300 milionów euro. Tyle wydał Liverpool na transfery przed nadchodzącym sezonem. Zespół Arniego Slota rozpoczyna rozgrywki nie tylko jako faworyt do tytułu, oni chcą czegoś więcej. Tu chodzi o dominację. Totalną dominację. W zeszłym sezonie Slot zszokował cały świat. W debiutanckim sezonie w Premier League sięgnął po mistrzostwo, niemal bez żadnych wzmocnień. Wziął drużynę po Jurgenie Kloppie i przemienił ją w najlepszy zespół w Anglii. Ale to był dopiero początek. Teraz rozpoczyna się nowy rozdział na Anfield. Slot buduje zespół po swojemu, z zawodnikami, których sam wybrał i z wizją, która może na lata zmienić układ sił w Anglii i Europie. Dwóch topowych obrońców, jeden z najlepszych pomocników świata, napastnik klasy światowej, ten zespół nie tylko wygląda mocno, on wygląda przerażająco. Zostań do końca i przekonaj się, czy to właśnie Liverpool stanie się największą potęgą w Europie. Nikt się tego nie spodziewał. Liverpool po przeciętnym sezonie 23-24 i po odejściu Jurgena Kloppa miał wkroczyć w okres przejściowy. Nowy trener, Arne Slot, przychodził z zagranicy, bez doświadczenia w Premier League, bez wielkich transferów, bez czasu na budowanie zespołu od zera. Wszyscy myśleli, że to będzie rok bez znaczących pucharów, a najbliższe lata będą próbą wielkiego powrotu do angielskiej elity. A jednak wydarzyło się coś kompletnie niespodziewanego. Liverpool z miejsca wszedł na najwyższe obroty. Slot nie potrzebował miesięcy na wprowadzenie własnej filozofii. Ona zadziałała natychmiast. Wysokie posiadanie piłki, intensywny pressing, szybkie odbudowywanie formacji. Ten zespół grał tak, jakby miał pokonać każdego na swojej drodze. Od pierwszych kolejek było widać, że coś się zmieniło. Liverpool był głodny, ostry i bezlitosny. I chociaż Manchester City i Arsenal trzymali tempo, to The Reds mieli coś więcej, dodatkowy bieg. Sezon zakończyli z przytupem, 84 punkty i aż 10 punktów przewagi nad drugim miejscem. To nie był przypadek, to była konsekwencja, wizja i jakość. Liverpool został mistrzem Anglii, przerywając dominację City, ale za każdym wzlotem był również upadek. Chociaż w lidze nie mieli sobie równych, inaczej sytuacja wyglądała w pucharach, Liverpool się po prostu posypał. Najpierw odpadli z FA Cup, po kompromitującej porażce 0-1 z Plymouth Argyle, drużyną z ligi niższej niż Championship. Potem przegrali finał Carabao Cup z Newcastle 2-1. Dwa puchary, dwie porażki. To był ogromny cios. Piłkarze Liverpoolu wyglądali na bezradnych, ale nic nie bolało bardziej niż Liga Mistrzów. W fazie grupowej drużyna Slota szła jak burza. Zajęli pierwsze miejsce z przewagą 2 punktów do rywali. Jesienią wyglądali bardzo dobrze. Byli pewną, skuteczną i zdeterminowaną drużyną. Ich forma ciągle była na najwyższym poziomie. Rywalizowali z najmocniejszymi zespołami, a i tak radzili sobie celująco. Aż nadszedł mecz 1/8 finału Ligi Mistrzów z PSG. Stoczyli pojedynek z drużyną, która ledwo wyszła z grupy i do samego końca walczyła o awans do rundy pucharowej.
Na wyjeździe Liverpool wygrał 1-0 po golu w końcówce. Wszystko wskazywało, że awans mają w kieszeni. Grali u siebie, byli w formie, mieli przewagę, ale w rewanżu PSG odrobiło straty i doprowadziło do rzutów karnych. Tam niespodziewanie to Paryżanie okazali się lepsi. Liverpool odpadł z Ligi Mistrzów w 1/8 finału. Oglądanie, jak PSG idzie dalej i wygrywa wszystko, tylko pogarszało sprawę, bo w głębi duszy wszyscy wiedzieli, że Liverpool mógł to wygrać. Mimo że zostali mistrzami Anglii, porażki we wszystkich pucharach były bardzo przykre i niespodziewane, bo większość myślała, że stać ich na zdobycie wszystkich możliwych pucharów wraz z Ligą Mistrzów. To, co wydarzyło się w poprzednim sezonie, zostawiło ślad. Liverpool był najlepszy w Anglii, ale zawiódł tam, gdzie miał potwierdzić swoją wielkość – w pucharach. Dlatego teraz budują coś większego. Maszynę, która ma działać perfekcyjnie i nie zawodzić. Chcą naprawić to, co nie funkcjonowało i po prostu wejść na jeszcze wyższy poziom, bo ich skład na nadchodzący sezon wygląda przerażająco mocno. Zaczynając od bramki. Alisson Becker, wciąż światowa klasa, tu nie ma żadnych wątpliwości. W zeszłym sezonie ratował ważne punkty w sytuacjach, które dla innych bramkarzy byłyby nie do wybronienia. Przechodząc do obrony, na środku defensywy mamy dwóch pewniaków. Kapitalny duet Virgil van Dijk oraz Ibrahima Konate. Van Dijk może nie jest już tak szybki jak kiedyś, ale nadrabia wszystkim innym. Czyta grę kilka sekund wcześniej niż reszta, to on trzyma całą linię w ryzach. Obok niego Konate, potężny, szybki, nie do przejścia. Kiedy rywale próbują kontr, on najczęściej wychodzi im naprzeciw. Jeden myśli, drugi atakuje. Działało to w poprzednim sezonie i teraz ma być jeszcze lepiej. Jeżeli chodzi o bocznych obrońców, Liverpool sprowadził dwóch naprawdę solidnych zawodników. Pierwszy z nich to Milos Kerkez, młody Węgier, który miał świetny sezon w barwach Bournemouth. Choć ma dopiero 20 lat, gra z niesamowitą dojrzałością. Jest agresywny, ale nie chaotyczny. Silny z piłką przy nodze i bardzo skuteczny w grze do przodu. Potrafi odebrać piłkę i natychmiast wejść w wolną przestrzeń. Dokładnie taki ruch, jakiego Arne Slot oczekuje od swoich bocznych obrońców, bo w jego systemie lewy defensor to nie tylko gość, który broni i wrzuca piłki z boku. Czasem schodzi bliżej środka, wspiera rozegranie, tworzy przewagę w środku pola i Kerkez dokładnie to potrafi. Zachwycił już w momencie, gdy pojawił się w Premier League. I to nie tylko stylem gry, ale też liczbami. W sezonie 24-25 był w czołówce ligi, jeśli chodzi o wygrywanie pojedynków w defensywie. Rozegrał aż 5000 minut, co tylko potwierdza, że to zawodnik sprowadzony i gotowy do gry na najwyższym poziomie. To świetny ruch transferowy. Kerkez idealnie pasuje do stylu Slota, bo dla niego kluczowa jest elastyczność. A ten chłopak potrafi wszystko. Dobrze bronić, biegać bez piłki, tworzyć zagrożenie. Jest dynamiczny, inteligentny i już teraz gra tak, jakby było kilka lat starszy. Kiedy Kerkez gra po lewej stronie, po prawej pojawia się Jeremy Frimpong.
Nowy nabytek Liverpoolu. Kosztował sporo, ale to transfer z gatunku tych, które od razu robią różnicę. Frimpong ma być nowym motorem napędowym drużyny. W zeszłym sezonie wykręcił 14 goli i 12 asyst. Liczby wręcz niespotykane u bocznych obrońców. Jest niesamowicie szybki, nieustraszony i gra z taką swobodą, o jakiej większość zawodników na tej pozycji może tylko pomarzyć. Potrafi wbiec do środka, ciągnąć akcję przy linii, znaleźć się w polu karnym, jest wszędzie. U Xabiego Alonso pełnił rolę niemal skrzydłowego i wiedział, jak wykorzystać swoje tempo. Jego przyspieszenie jest przerażające, a co najważniejsze, wie, kiedy i jak go użyć. Takie liczby i taka aktywność ofensywna to rzadkość. W systemie Slota będzie miał jeszcze więcej swobody. Będzie mógł wysoko atakować, rozciągać defensywę rywali, a prawa strona Liverpoolu stanie się ogromnym zagrożeniem. Niektórzy mówią, że Frimpong nie jest prawdziwym obrońcą, ale prawda jest taka, że jest, tylko że w nowoczesnym wydaniu. Taki, jakiego potrzebuje dzisiejszy futbol. I taki, jaki potrzebuje Slot. Linia obrony wygląda solidnie, na każdej pozycji światowa jakość, ale co z pomocą? Cóż, środek pola Liverpoolu to dziś jeden z najbardziej wszechstronnych i dynamicznych w całej Europie. Alexis McAllister, mózg operacji, wnosił spokój, świetne ustawienie i wizję, szukał progresywnych podań, nadawał rytm, potrafił zagrać pod presją tam, gdzie inni by się jej pozbyli. Dla Slota był czymś więcej niż tylko pomocnikiem, był punktem odniesienia. Ryan Gravenberch, od zagubionego talentu do lidera środka pola. Za Kloppa nie potrafił się odnaleźć, ale Slot uprościł mu grę i wszystko się zmieniło. Lepsze ustawienie, czytanie gry, skuteczny pressing. Pod koniec sezonu był jednym z najlepszych szóstek w lidze. Dominik Szoboszlai. Energia i timing, 6 goli i 7 asyst, ale jego wpływ był znacznie większy. Napędzał grę, wbiegał w pole karne w idealnych momentach, potrafił uderzyć, stworzyć i zdominować przestrzeń. Zawsze aktywny, niezależnie od tempa meczu. Już ta trójka wygląda świetnie, ale Liverpool nie zatrzymał się tam. Na Anfield trafił jeden z najlepszych pomocników świata. Ktoś, kto ma skompletować układankę i wnieść drużynę na jeszcze wyższy poziom. Florian Wirtz to nie jest zwykły transfer, to przyszła supergwiazda światowej piłki. Jeden z najbardziej utalentowanych zawodników młodego pokolenia. Kreatywny lider, który potrafi nie tylko tworzyć akcje, ale i je kończyć. W minionym sezonie był absolutnym sercem ataku Bayeru Leverkusen. 16 goli i 15 asyst we wszystkich rozgrywkach, udział w bramce średnio co 109 minut, ale statystyki to tylko część prawdy. Tym, co naprawdę czyni go wyjątkowym, jest sposób, w jaki gra. Wirtz dyktuje tempo, rozmontowuje defensywę swoją wizją i inteligencją. To zawodnik, który inicjuje ataki, prowadzi je, a potem sam je kończy. U Alonso nie był tylko gwiazdą, był systemem.
Znajduje wolne przestrzenie, schodzi do środka, wytrąca obrońców z równowagi, a kiedy dostaje piłkę, zawsze podejmuje właściwą decyzję. Czy to będzie szybkie rozegranie, prostopadłe podanie, czy mierzony strzał z dystansu. Wirtz to zawodnik, jakiego Liverpoolowi brakowało w najważniejszych meczach. Mieli świetnych pomocników, teraz mają gracza, pod którego można budować cały zespół. Pomoc jest już gotowa, a to oznacza jedno. Napastnicy mają wszystko, czego potrzebują, by błyszczeć. Oto ofensywa Liverpoolu. Pierwszy ofensywny gracz to Cody Gakpo, który w końcu odpalił. Pewny siebie, zdecydowany, zaangażowany, pod wodzą Slota zrobił wyraźny postęp. Lepiej się poruszał, łączył grę i regularnie trafiał. Grał lekko, ale skutecznie. W nowym sezonie może być idealnym zmiennikiem, bo Liverpool ściągnął klasowego napastnika do pierwszego składu. Hugo Ekitike, napastnik, na którego czekano całe lato. To gracz z numerem 9, który wreszcie ma nadać nowy rytm w ofensywie. Wysoki i niezwykle szybki, jeden z najszybszych piłkarzy Bundesligi. W barwach Frankfurtu zdobył 22 bramki i dorzucił 12 asyst, imponując nie tylko skutecznością, ale też stylem gry. Ekitike nie jest typowym snajperem. Świetnie rozgrywa, potrafi utrzymać się przy piłce pod presją, mija rywali w ciasnym sektorze i umie zagrać kluczowe podania, którego nikt się nie spodziewa. Czyta grę jak doświadczony rozgrywający, a teraz będzie mógł się rozwijać u boku najlepszych, zwłaszcza Mohameda Salaha. A właśnie, Salah, można powiedzieć jedno, odżył. To był jeden z najlepszych sezonów w karierze, zdobył aż 55 bramek i znów pokazał, dlaczego należy do ścisłej światowej elity. Ma 32 lata, ale nadal jest szybki, drybluje z taką łatwością jak dawniej i co najważniejsze, wciąż pojawia się w najważniejszych momentach, wtedy gdy Liverpool najbardziej go potrzebuje. Darwin Núñez miał być gwiazdą, ale wciąż zawodzi. Choć ostatni sezon był krokiem naprzód, więcej spokoju i lepsze decyzje, to nadal za mało dla ambitnego Liverpoolu. Klub potrzebuje lidera ofensywy z prawdziwego zdarzenia. Mimo transferu Ekitike, głównym celem pozostaje Alexander Isak. Szwed to zawodnik kompletny, bramkostrzelny, dynamiczny, szybki i techniczny. Liverpool jest gotów zapłacić za niego aż 120 milionów euro. To wiele mówi o ich determinacji. Isak może grać jako klasyczna dziewiątka, ale też schodzić na lewe skrzydło albo pełnić rolę cofniętego napastnika. Daje tą elastyczność, którą kiedyś gwarantował Roberto Firmino, ale z lepszym wykończeniem. Jest nieprzewidywalny, ma luz i klasę, potrafi błysnąć akcją indywidualną, gra dla drużyny z korzyścią dla całej ofensywy. Ze względu na to, że Luis Diaz pożegnał Liverpool, klub szuka jego następcy, a nim ma zostać Rodrygo z Realu. Szybki, techniczny, skuteczny, potrafi dryblować, uderzać z dystansu, może grać na obu skrzydłach i dać odetchnąć Salahowi. Młody, ale doświadczony, idealny kandydat na nową gwiazdę Liverpoolu.
Liverpool jest gotowy na nowy sezon i to z rozmachem. Po wielkich oczekiwaniach w poprzednim sezonie zdołali zdobyć jeden puchar. Teraz ich planem jest nie tylko obrona tytułu, ale pójście o krok dalej. Zdobycie krajowych pucharów, a nawet Ligę Mistrzów. To, czego nie zdołali zdobyć w minionej kampanii. Zespół ma dobrego trenera, który zna zawodników i już osiągnął z nimi sukces. Do tego dochodzą nowe transfery, to są klasowi zawodnicy, przemyślani taktycznie. To nie są kosmetyczne poprawki, to pełnoskalowa przebudowa, która może zmienić układ sił w Anglii i Europie. Liverpool już wydał 306 milionów euro, Florian Wirtz 125 milionów, Hugo Ekitike 95 milionów, Milos Kerkez 46, Jeremy Frimpong 40 milionów, a w planach mają jeszcze zakup Isaka i Rodrygo, łącznie za około 200 milionów. Łączna kwota może sięgnąć nawet pół miliarda euro. To kompletna przebudowa zespołu i pokazanie innym, że wygranie tytułu mistrzowskiego było jedynie początkiem nowej ery na Anfield. A drużyna, którą tworzy Slot, zaczyna wyglądać naprawdę niewiarygodnie. Co sądzisz o kompletnej przebudowie zespołu Liverpoolu? Czy twoim zdaniem Liverpool stanie się potęgą na lata? Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Proszę Cię o zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na tym kanale. Z góry bardzo dziękuję, to naprawdę dużo mi daje w rozwoju tego kanału. Polecam obejrzeć inne moje filmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.